Witam Was, moje drogie panny, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Moi drodzy, czytanie na następne dwa tygodnie dla Was. I czytanie, tutaj krótko Wam tylko przypomnę, jak je odsłuchiwać, jak taką mini instrukcja, więc kilka różnych informacji, jeśli chodzi o ten główny rozkład, bo tutaj będą kilka spraw, które się pokazują, ja będę je omawiać, ale jakby musicie sami sobie dopowiadać, która z tych informacji jest wasza i z czego skorzystać, ale nie próbować jakby dopasować swojej sytuacji, w której wy jesteście, do tego, jeśli to z wami by nie rezonowało, bo tutaj nie o to chodzi, tutaj bardziej chodzi o to, żeby skorzystać z tego, a nie um, na siłę do siebie dopasowywać, więc, bo może tutaj w ogóle w innych realiach się znajdujecie i dla was to jest zupełnie bezsensowne, o czym na przykład będę mówić, tak? Ale jeśli to jest wasze, to od razu będziecie wiedzieli, że to jest moja sytuacja i, i tak dalej, ok? Później druga część to jest podział pan-pani, praca, uczucia i osoby, które są singlami lub są w relacjach. Czasówka do tej drugiej części będzie oczywiście pod filmikiem i tam sobie znajdźcie po prostu to, co dla Was jest właściwe w związku z tym, no, kim jesteście, tak? I okej, teraz już nie przedłużam. Słuchajcie, pierwsza sytuacja, która mi się pokazała, jest, dotyczy jakiegoś planowania i mi się wydaje, że tutaj już jakby jest gdzieś początek w tej, w tym przekazie już w przeszłości, dlatego że tutaj już są jakieś dwie osoby, które mają jakiś plan i może dotyczyć to pracy, ale ponieważ my mamy asa kielichów, więc może być bardziej w kontekście e, uczuć, uczuć partnerstwa, tutaj jakiś początek emocjonalny e, się pokazuje, nowa szansa, e, nowa osoba, ale jakby też i nowy etap w tym partnerstwie, które już tutaj jakby mam pokazane. Karta czekania, as kielichów, czyli miłość i później mam kartę obaw. Mam jakieś lęki, które się będą nasilały, prawdopodobnie dlatego, że tutaj jest jakieś czekanie i może być tak, że ktoś dostanie za dużo czasu, być może nawet, na to, że zacznie się nad tym zastanawiać, czy ja chcę się przeprowadzić, czy ja chcę wyjechać, czy to ma sens, czy ja się na to tak naprawdę zgadzam, czy ja to dobrze przemyślałem, przemyślałam, ok? Nie wiem, czego to dotyczy, bo tutaj zmiana może być naprawdę dotycząca wszystkiego, ale tu już jest ten plan i z tym planem, planowaniem, jakąś zmianą będzie właśnie nasilający się lęk, mimo tego, że jest bardzo dużo takiej miłości tutaj pokazanej, taka bardzo um, coś, co um, Jakby w takiej sferze emocjonalnej bardzo jest na wysokim już poziomie, także tutaj no, to nie jest tak, że ktoś chce z tego zrezygnować, bardziej się zaczyna zastanawiać, no, jak to będzie wyglądać, ta przyszłość, ok? Więc tutaj chyba z tym jest to najbardziej związane. Później następna sytuacja, która mi się pokazuje, mam szybkie zmiany znowu jakieś, podróż, tutaj jakieś informacje, napływ, komunikacja bardzo mi się pokazuje tutaj internetowo też to może być ta szybkość i dynamika, ale zaraz za tym mam kartę wisielca i może ten ktoś zacząć widzieć coś w jakiejś nowej perspektywie, ale może być też tak, że tak jak szybko tu się coś zaczęło dziać, raptem się zatrzyma i będzie trzeba czekać. I to czekanie, znowu bardzo podobnie jak tutaj, może wpływać pozytywnie albo negatywnie. Druga rzecz, która się pokazuje w wisielcu, to jest to, kiedy ktoś musi coś poświęcić, więc albo wy będziecie musieli tutaj poddać się czemuś, jakby z czegoś zrezygnować na korzyść innej rzeczy, bo ja mam dziewiątkę kielichów i to jest bardzo dobra, dobra zmiana. Więc e, jeśli będziecie wiedzieli, że na przykład coś szybko się zaczęło i mogłoby to być już e, u was za wami, że tak powiem, już się wydarzyć i teraz wiecie, że czekacie i po prostu to się dłuży w nieskończoność, a miało być tak szybko i raptem zostaliście zmuszeni, bo tutaj ktoś nie ma wpływu, nie ma kontroli nad tym. E, I wiecie co, mogłoby tak być też, że no nie wiem, w wyniku jakiejś sytuacji to opóźnienie niestety będzie od was niezależne, ale zaraz za tym cały czas macie tą dziewiątkę kielichów, więc to wszystko ma jakiś sens. Może być tak na zasadzie, że nie wiem, nie ma jakiejś gotowości gdzieś w przestrzeni, nie ma waszej gotowości, dostajecie czas na, nie wiem, rehabilitację w jakimkolwiek aspekcie, ok? Bo ja tutaj nie chcę mówić, że to zdrowotnie, tylko po prostu coś tam musi jakby się dopełnić czasowo. Nie wiem, być może wasza cierpliwość będzie też wystawiona na właśnie próbę, jakiś test i teraz macie tą dziewiątkę kielichów, czyli tutaj jest zwycięstwo, jest szczęście, warto było. Czyli to, co macie usłyszeć, to przede wszystkim właśnie te wydarzenia w takiej kolejności i, i, i to ma przynieść właśnie w efekcie końcowym jakąś, jakieś duże zadowolenie. I teraz na koniec to, co się pokazało u was, ja mam kartę siedmiu monet, czyli karta czekania, karta, która mówi o tym, że ktoś się zaangażował w jakiś proces, coś spr- sprawiało wam przyjemność na początku, kiedy się za to zabieraliście, a teraz doszło do takiego momentu, że już jakby wszystko zrobiliście i czekacie na to, żeby zaczęło to dla was jakby przynosić korzyści i może być tak, że to czekanie znowu jest w jakiś niesamowicie długi czas I może komuś zacząć jakby przychodzić myśl, żeby to zostawić, zrezygnować. I mam kartę dziewięciu, e, przepraszam, e, pięciu kielichów i to jest karta taka, która mówi o jakiegoś rodzaju rozczarowaniu, e, czy jakimś rozżaleniu, ok? E, skupianie się na tym, że nie wiem, jakaś strata, czyli strata czasu, strata po prostu czegoś, e, waszych emocji, waszej energii. Mogłoby to być takie troszeczkę pod kątem też partnerstwa, bo zwykle jest tutaj w tej piątce kielichów pokazane coś, kiedy ktoś czegoś żałuje, że się wydarzyło, że coś się zrobiło, że coś się powiedziało i tak dalej. I dostrzeganie tego jako, um, no, że to nie poszło w tym kierunku, jak powinno. Um, i odbieranie jako, no nie wiem, jakieś rozżalenie po prostu. I macie zaraz za tym kartę dziesięciu mieczy, więc albo to się zakończy po prostu i e, raptem i w końcu przestanie to takie być takie, e, wiecie, przedłużające się w nieskończoność, e, to to jest za, pokazana karta, która mówi o tym, to się skończy, ok? Nie będzie to przyjemne, ale być może to jest też przebudzenie dla was. Jeśli jesteście w takiej energii, to się po prostu już nie możecie pozbierać od tego momentu, kiedy to się wydarzyło, to teraz jest taki czas przebudź się, ok? Więc tutaj jakaś zasugerowanie, że może być e, potrzeba zaakceptowania po prostu czegoś, co się zakończyło, albo że wy chcecie to zostawić, że to już przyszedł czas, żeby przestać się łudzić tym, że e, no, albo ktoś do was wróci, albo nie wiem, albo ten czas zostanie cofnięty i po prostu jakieś wyjaśnione to zostanie, cokolwiek tam było. A tutaj jakby no, trzeba zakończyć jakiś etap i a, gdzie być może nawet sami zaangażowaliście zbyt dużo czasu i swojej energii. Tak jakby ten koniec jest nieunikniony i trzeba to zrobić. Wy macie to zrobić, zostanie to um, jakby zakończone, ale jak najbardziej to już jest przełom, czyli tak jakby otworzyć oczy i iść dalej, że to już jest um, jakby umarło śmiercią naturalną i um, jakby przestać się na tym już użalać i czekać w nieskończoność. Także nie wiem do czego, tutaj znowu macie bardzo wiele podtekstów, tym bardziej, że są i monety, i kielichy, czyli to może być i praca, i uczucia zranione, no jakkolwiek, w każdym razie ta dziesiątka mówi o tym, że to jest ten czas, że jakby się dokonało. Teraz panowie, którzy są singlami i to, co się u was pokazuje w pracy najpierw, wy macie pazia mieczy pokazanego i ten paź mieczy mówi o tym, że Trzeba będzie w tej pracy e, uważać albo na osoby takie, które, nie wiem, w jaki sposób Was obserwują. I tutaj znowu musicie sobie dopowiadać, czy macie kogoś takiego, moglibyście mieć kogoś takiego, kto się Wam przygląda, obserwuje i, no nie wiem, z jakiegoś powodu no coś tam jest wynikiem tego obserwowania. No to przy tym paziu mieczy ja mam kartę dziewięciu kielichów, więc albo Wam się uda tutaj utrzymać jakąś taką, wiecie, poker face, taki, wiecie, że, że Wy na przykład nie zdajecie sobie sprawy, że ktoś Was obserwuje i Wy sprawujecie się niesamowicie, tak wiecie, dokładnie jak powinniście w tej pracy i tutaj po prostu przyjdzie w związku z tym ta ocena bardzo pozytywna Waszej pracy, że naprawdę jesteście wyjątkowo no, dobrzy w tym, co robicie, więc może być tak na tej zasadzie. Albo patrzcie pod kątem Was samych, że teraz może być w tym najbliższym czasie taki moment, kiedy będziecie musieli jakby albo wykazać się bystrością, bo to jest też karta nauki, czyli tutaj może być, że ja się czegoś uczę, ja zdobywam wiedzę i w związku z tym później mamy cały czas to dobre zakończenie, więc no jest wiedza, uczenie się albo spryt i obserwacja, więc i to ma Wam pomóc w tym, żeby osiągnąć jakieś szczęście, więc to jest bardzo dobry, um, dobre karty ogólnie, jeśli chodzi o pracę i ten efekt końcowy, to dziewiątka kielichów, bo ona mówi o tym, że tutaj wszystko pójdzie po Waszej myśli, ale trzeba się wykazać tym sprytem i być jakby o krok do przodu od, nie wiem, konkurencji, od, nie wiem, osoby, z którą, um, która równie, równie jest bystra jak wy, a wy macie być tutaj bystrzejsi, ok? Więc e, jakiś spryt mi się tutaj przede wszystkim, rozsądek, wiedza, obserwacja, nie dać sobie wejść na głowę, bo tutaj ten paź to jest taką osobą, która jakby małymi słowami potrafi głośno wyrazić, żeby nie dać sobie wejść na głowę, tak? Czy na przykład, że nie traktuj mnie jak, że ja nie rozumiem, tak? Um, tylko właśnie wykazać się tym, że, żeby komuś pokazać to, że, że wy wiecie, ok? No takie obs- obserwować coś yy, i jakby no, pokazywać, że nie należycie do takich osób, które dadzą sobą sterować w jakiś sposób. No bardzo przyjemna energia tutaj ogólnie się pokazuje w tej pracy. Teraz jeśli chodzi o tematy damsko-męskie, Gdybyście byli um, osobami, które, nie wiem, w tym momencie, czy w jakimś ostatnim czasie, albo dopiero się do tego zabieracie, e, byłyby w takim procesie rozwodów e, albo jakichś sądowych jakichś spraw, no to tutaj właśnie ten wisielec Wam się pokazał, który ma przynieść to szczęście, ok? Więc e, jakby coś, co jest związane z jakimiś sprawami urzędów, karmy, e, przywrócenia równowagi, ale tutaj trzeba to od, e, odczekać, czyli dać sobie czas, nie wiem, spojrzeć na, na sprawy w jakiejś innej perspektywie. Ja nie myślę, że tu się komuś spieszy do um, zatapiania w uczucia albo w miłość. I jeśli mielibyście z kimś takim do czynienia, kto w tym momencie przechodzi przez taki proces właśnie sądowo, jakieś takie uregulowanie swoich spraw i wy tutaj cierpliwie czekacie na tą osobę, ale to już byście musieli mieć taką osobę w swoim życiu i wiedzieć o tym, że tak jest, no to wy tutaj macie takie w nieskończoność, to się przedłuża, ja tu czekam, poświęcam się, ale jakby też nie będę na siłę niczego robić, ok? I, i to jakby było też bardzo słuszne. Równocześnie też, gdybyście mieli jakąś, jakieś sprawy takie, które jakby pokazują was, że nie wiem, trzeba zadbać o balans, no to jakby nie spieszyć się, spojrzeć jakby troszeczkę inaczej na te wszystkie sprawy z przeszłości i przyszłości, żeby wyciągnąć inne wnioski niż normalnie byście to zrobili, ok? Czyli w inny sposób niż do tej pory to robiliście. I to ma wam pomóc w tym, żeby się od tego uwolnić. Czyli spójrz na te sprawy, chyba z przeszłości to um, mogłoby do was przychodzić. Czy wszystko było takim, jak, jak ty to postrzegałeś, ok? Um, nie wiem, dlaczego macie ten, ten takie sądowe tutaj sprawy. Jasność, równowaga, decyzje, które mają przywrócić jakąś, um, nie wiem, jakiś spokój w waszym życiu, ale to taki spokój, który jakby no, kogoś zawiesza po prostu w jakiejś bez, bezradności, bezczynności, braku kontroli, braku wpływu na to. A równocześnie jakby poświęć, poświęć coś ze swojego życia, z, z, z siebie, bo na ten moment to jest to, co powinno być zrobione. Tu się Wam ryby pokazały i waga, więc może być tak, że ktoś spod tego znaku ewentualnie mógłby być, no powiedzmy tutaj ważny. Ściskam, pozdrawiam, moi drodzy. Pamiętajcie, lajki, komentarze, suby, z góry wielkie dzięki i do usłyszenia. A teraz panowie, którzy są w relacjach i temat pracy najpierw. I tutaj u Was, moi drodzy, muszę Wam niestety powiedzieć, bo tak to karty pokazują i sugerują, więc jakby to nie jest to, co ja, tylko to, co karty, Że jest jakaś miłość tutaj w tym temacie pracy, ale nie mówię, że z waszej strony, ale mógłby się ktoś podkochy-, podkochiwać w was i, i wy byście to też zauważyli i zaczęli odczuwać. Jest jakaś nowa a, droga w aspektach emocjonalnych, jeśli chodzi o pracę. Czyli jakaś osoba do, przy współpracy prawdopodobnie, która mogłaby się przerodzić w coś więcej niż tylko um, współpraca sama w sobie. Bardzo zgodna, w każdym razie ta współpraca by się pokazywała, no ale tutaj mam mężczyznę i kobietę, więc prawdopodobnie przy jakiejś współpracy tego typu. Um, Jeśli nie byłoby podtekstów miłosnych, no to ja mam taki duet, który rozpoczyna coś nowego. Jest tutaj jakby nowy początek zupełnie, nowa droga, nowa szansa, podjęcie ponownie jakiegoś projektu. Ja powiem projektu, bo tutaj jest po prostu jakaś droga nowa pokazana. I wcześniej na przykład ktoś to robił z kimś innym, teraz zacznie robić to z kimś innym ponownie, bo na przykład, nie wiem, są jakieś, wiecie, nie wiem, nowe w-, możliwości, nowa wizja tego, jak to zrobić, nowe pomysły, po prostu coś, co połączy tutaj dwie osoby i w związku z tym będziecie mieli szansę na to, żeby, nie wiem, coś odrodzić po prostu. No oczywiście też może być sprawa tego, że ktoś się będzie tutaj jakby liczył z tym, że musi zakończyć tą znajomość, bo będzie widziała ta osoba, że tutaj to idzie w, w złym kierunku, um, a na przykład obie osoby są zajęte, tak, jeśli chodzi o życie prywatne. Także tutaj Wam tylko to mówię, nie chcę tutaj ingerować, że tak powiem, prywatnie bardzo, bo, bo to może być nawet z Wami nierezonujące, ale tak akurat karty pokazały, więc myślę, że dla kogoś z Was może to być ważne. Tu się Wam lew pokazał w tych kartach, no ale to też te znaki zodiaku nie są aż takie ważne. No i macie teraz w kartach na miłość, na uczucia, macie kartę kochanków, więc no może być tutaj coś na rzeczy i to przenosicie do domu, ale to komuś ciąży. I no i co wam tutaj powiedzieć w związku z tymi kartami, jak one tak się powiązały tutaj? Teraz druga rzecz, no i ona jest tak samo związana z tym wszystkim i z tym, co tutaj powiedziałam przed chwilą też, że może się ktoś zacząć się zastanawiać nad tym, żeby to zakończyć, być może zanim się rozpoczęło, ale tutaj mam też tak, wiecie, karta kochanków to też jest karta podejmowania, dokonywania wyboru i to jest taki wybór bardzo ważny, to nie jest taka, nie wiem, na zasadzie kupić to czy to, tylko to jest takie naprawdę coś, co się życiowo bardziej będzie tutaj dostosowywało do tego.
<clears throat> Coś, co ciąży, coś, co obciąża, coś, co nie pozwala na jakąś swobodę, wiecie, i być może wybór, który ma zakończyć tą, tą ciężkość tutaj w tym, w tym temacie. Przygotujcie się na jakiś, na jakiś trudną, trudną decyzję, trudny wybór. I dotyczyć to będzie relacji, bo tutaj są cały czas te dwie osoby pokazane, i kobieta, i mężczyzna. Mam bliźnięta tutaj pokazane, więc może bliźniąt to też dotyczyć. Ale dziesiątka buław jest o tyle dobra, że ona mówi, że jesteś o krok od zrzucenia tego ciężaru, tak? Że tutaj dajesz radę, że tutaj jest ta osoba wytrwała, wytrzymała, nawet na ten trud, nawet na tą ciężkość, ale jakby, jakby za słowo honoru sobie traktuję to, że ja dotrzymuję słowa, tak? Więc jakby dlatego też jest ta ciężkość, bo ktoś to traktuje naprawdę serio, więc tutaj mam to dla Was pokazane. Pozdrawiam serdecznie, pamiętajcie lajki, komentarze, suby, z góry wielkie dzięki i do usłyszenia. Teraz panie singielki i to, co się u Was pokazuje w pracy najpierw, macie bardzo dobre karty, bardzo dobre. Macie kartę siły, macie kartę czterech buław, więc albo ktoś pokon- pokonuje przeszkody, albo ktoś jest gotowy na to, żeby się zderzyć z jakimiś sprawami. Tutaj jest karta, która mówi o tym, że jest duża pewność siebie. Tutaj ważne będzie kontroluj swoje emocje i zapanuj nad sobą tak ogólnie, czy, czy też to jest fakt już stwierdzony, że ja panuję nad sobą, ja wiem, jak to zrobić, ja wiem, jak to pokonać. I macie kartę sukcesu, bo cztery buławy to jest karta szczęścia, karta, gdzie jakby ludzie docenią to, co zrobiliście, wy sami osiągniecie jakąś, jakiś sukces po prostu w tej pracy, ale też macie tutaj, no ja mam pokazaną dwie osoby, kobietę i mężczyznę, którzy jakby uwierzą w to, że są po prostu niezniszczalni, idą ramię w ramię w jakichś, w jakichś tematach, mogą na siebie liczyć i tu jest bardzo dużo wsparcia, no i może to pójść nawet dużo, dużo dalej, bardziej pry-, w prywatny świat tutaj możecie pójść z tą osobą, jeśli to oczywiście też z wami by rezonowało. Ale jeśli nie, no to sama praca w sobie jest pokazana jako sukces odniesiony przy wytrwałości, przy uwierzeniu w to, że ja mogę, ja potrafię i ja to zrobię. Być może ktoś wierzy w was i pokłada w was nadzieję na to, że wy to zrobicie, no to wy macie pokazane, wy to zrobicie. I to jest bardzo dobre. Znak zodiaku lwa wam się tutaj pokazał.
Więc może być to też ważne, ale nie musi. I teraz jeśli chodzi o tematy damsko-męskie, tutaj mam bardzo odważną kobietę pokazaną, więc tutaj by te karty z Wami się pokrywały i macie dziesiątkę monet. Patrzcie, że tutaj się to też pokazało, między innymi ten akcent właśnie, że dwie osoby z, z pracy na przykład mogłyby zacząć myśleć, czy stworzyć, czy próbować stworzyć rodzinę. Bo tu mam dziesiątkę monet, więc zarówno i w karierze byście tu się pokazały, że świetnie sobie poradzicie, tak samo jakbyście mogły tutaj już być na etapie, że mm, łączę życie prywatne teraz z, z, z tą karierą, więc nawet jeśli jesteście singielkami, to nawet gdyby nie było tutaj tej, tego typu energii, wy macie bardzo silną pozycję jako ktoś, kto utrzymuje dom, rodzinę w pojedynkę. Bardzo dobre karty. Super, tu się u Was to pokazało. Jakiś przypływ pieniędzy, zjazdy rodzinne mi się tutaj pokazują u Was. No, jakieś, no i tutaj kobieta jest w ogóle bardzo kluczowa w tym wszystkim, więc no, oczywiście Wy jesteście tutaj tą kobietą. Także tyle dla Was. Ściskam, pozdrawiam. Pamiętajcie, lajki, komentarze, suby. Sorry, że tak Wam przypominam o tym, ale jeśli jesteście nowi, a Was tutaj coś zainteresowało, to zapraszam oczywiście. Z góry wielkie dzięki i do usłyszenia. A teraz panie, które są w relacjach i to, co się dla Was, moje drogie, pokazuje. E, e, przepraszam, e, no tak, panie w relacjach, ale pod kątem pracy, bo jeszcze tego nie do, dopowiedziałam. I tutaj macie pokazany początkowy chaos w jakiejś sprawie, niedogadywanie się, takie dużo takiej energii, gdzie, nie wiem, ludzie po prostu niby jeden cel im przyświeca, ale tak, ten początek jest pokazany jako dużo takiego, wiecie, to się mówi, że tak dużo pracy, zero efektów, tak, dlatego, że każdy biegnie w inną stronę, tak, albo kręcicie się w kółko i jakby nic z tego nie ma, a wręcz pomagając sobie, zaczynacie sobie przeszkadzać, więc tutaj się coś poukłada, tutaj nastąpi jakiś, z tego chaosu przy, przejdziecie do takiego momentu w końcu, kiedy um, um, no, znajdziecie ten porządek, tak, według którego zaczniecie, no, w końcu już ten postęp zacznie się robić. Czyli może być tak, że będzie trzeba kogoś wykluczyć, być może nawet e, z tej grupy e, osób, po to, żebyś, żeby, żeby, bo być może będzie za duża, że za dużo ludzi jest, za dużo opinii, a wy wybierzecie po prostu to, co jest najbardziej bliskie i wtedy stworzycie inną grupę, która no, będzie mogła się dogadać i, i wtedy no, ten postęp będzie natychmiastowy niemalże. Tutaj są jakieś pieniądze, nauka, um, zdolności, którymi się ktoś będzie wykazywać.
I naprawianie czegoś, ale praca nad jakimś fundamentem, który przyszłościowo przyniesie pieniądze i to tak solidnie. Więc to jest jeśli chodzi o pracę. A teraz jeśli chodzi o uczucia i partnerstwo, macie ochronić jakieś pieniądze, nie wiem, jak, jakąś taką swoją indywidualność tutaj w, w jakiejś sprawie, ale nie wiem, czy to chodzi dosłownie między partnerem a partnerką, czy chodzi o jakąś inną sprawę wam indywidualnie ważną i wy o tym byście wiedziały, bo tu jest pokazana osoba, która jest niezależna, która ma swoje pieniądze, która ma um, nawet w tym partnerstwie jakąś swoją konkretną pozycję i, i tu się albo zastanawiacie nad tym, co, o, czy coś zainwestować, czy przeznaczyć jakieś wasze pieniądze na coś, ja nie wiem, ale mam dziewiątkę buław i ta karta mówi, bądź ostrożna, albo ostrożnie z jakimiś ludźmi, z którymi będziecie mieli, miały do czynienia, bo, bo ta ostrożność tutaj będzie w stosunku do tych ludzi ważna, wręcz kluczowa, tak jakby nie, nie ufać wszystkim, z kim macie do czynienia, żeby zachować tą swoją pozycję niezależności. Nie wiem, o co chodzi zupełnie, ale jeśli będziecie wiedziały, no to, no to to jest takie dosyć istotne tutaj na ten... Um, tu w ogóle taka indywidualność mi się bardzo pokazuje. Nie mam za bardzo takiej energii właśnie i mężczyzna, i kobieta, tylko właśnie jedna osoba, która ma siebie, ma, masz być na czuwaniu, masz być na e, mm, <clears throat> no na czuwaniu, ja bym to tak nazwała. I przy pieniądzach, czyli ty pilnuj tych pieniędzy na czuwaniu, ale tutaj nie mam takiej energii, że ktoś wam chce coś a, zabrać, tylko jakby nie, nie odchodź z miejsca. Nie, e, jest tu jakieś zmęczenie, jest pokazana energia takiej wytrwałości równocześnie, czyli pilnuj cały czas, nie wiem, tej swojej niezależności, bo to jest dla ciebie ważne w tym momencie, żeby na tym się skoncentrować. Więc tyle. Pozdrawiam serdecznie, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.